Bardzo ważny temat. Stalinizm. Krótko, najkrócej jak się da, o tym, co w stalinizmie jest najważniejsze, a najważniejsze jest pochodzenie. No, stalinizm przybył ze Związku Radzieckiego, tak, razem ze Stalinem na ziemię polskie, a można powiedzieć, został wdeptany w polską glebę butami czy onucami żołnierzy Armii Czerwonej. Co do samego stalinizmu, moi drodzy, no występuje w nim bardzo wiele dziwnych określeń. Ale zanim do tego przejdziemy, to jedna uwaga. W 1945 roku, jak Armia Czerwona wkracza do Polski, a w styczniu 1945 rozpoczyna się wielka ofensywa, która kończy się zdobyciem Berlina, to w tym okresie nie ma stalinizmu. Władza komunistyczna jest jeszcze zbyt słaba. Stalin doskonale sobie zdaje z tego sprawę, że w Polsce poparcie dla komunizmu jest niewielkie, że ta grupa, która jest gotowa się na to zgodzić, to jest najwyżej 1/3 całego społeczeństwa. I z tego względu na początku komuniści, choć rządzą od samego początku, są bardzo delikatni. I stąd na początku jest ten Stanisław Mikołajczyk, stąd na początku PSL może działać, stąd na początku bierze udział nawet w rządzie, czyli w tymczasowym rządzie Jedności Narodowej. Bierze przecież udział Stanisław Mikołajczyk jako jeden z wicepremierów. Premierem jest Edward Osóbka-Morawski, o którym mówiłem, ale wicepremierem jest jednym Gomułka, czyli zadeklarowany komunista, a drugim Stanisław Mikołajczyk, człowiek, który z całą pewnością nie był <laughs> komunistą. Czyli na początku jest bardzo łagodnie i o tym pamiętajcie. Lata 45, 46, jeszcze 47, no w 47 po tych wyborach do Sejmu Ustawodawczego, który ma zacząć tworzyć konstytucję i tworzy tak zwaną małą konstytucję w 47, to po wyborach do tego Sejmu ogłasza się amnestię, czyli dla każdego, kto tam jeszcze siedział w lesie i walczył z władzą komunistyczną, jest ostatnia szansa, żeby się ujawnić. Jeśli się nie ujawni, to będzie traktowany jako bandyta i skazywany na karę śmierci. Czyli w 47 władza już wyraźnie tą amnestią i tymi wyborami sfałszowanymi w pełni do Sejmu Ustawodawczego pokazuje, kto tu rządzi. I kto w 47 roku tego nie zrozumiał, moi drodzy, to w 48 roku ginął. No w 48 roku został zabity na przykład Witold Pilecki. Tak? W 53 roku wykonano wyrok na generale Nilu. Czyli kto w odpowiednim momencie jeszcze nie skorzystał, jak władza była nieco mniej zamordystyczna, to potem było już zdecydowanie za późno i władza już potem nikomu nie wybaczała. No jeśli chodzi o same pomysły Władzy, takie typowo stalinowskie, to one się zaczynają dopiero w 1948. Gdzieś w połowie 1948 roku niejaki Gomułka, moi drodzy, Władysław Gomułka, zwany towarzyszem Wiesławem, czyli Władysław Gomułka wygłasza taki referat w czerwcu 1948, w którym chwali PPS, przedwojenną Polską Partię Socjalistyczną, zresztą tą, z którą był powiązany Józef Piłsudski i która pomogła mu zdobyć władzę. No i za to, że on ją chwali, że ona przed wojną walczyła o dobro robotników i tak dalej i miała własny pomysł na Polskę, to za to straszliwe słowo własny pomysł, bo przecież każdy pomysł, jeśli był dobry, to mógł być tylko radziecki. Więc za to straszne sformułowanie Gomułka stracił wpływy, po prostu przestał się liczyć. Podpadł. I to podpadł tak bardzo, że w 1951 roku został aresztowany, moi drodzy. Nie ogłoszono tego ludziom. Natomiast Gomułka, no, przeszarżował. Jemu się wydawało, że on w Polsce będzie tworzyć jakąś polską wersję. A nie było czegoś takiego w planach Stalina. Miała być wersja radziecka, co najwyżej dostosowana do warunków polskich. No więc jak to wyglądało? No po pierwsze zapanował kult jednostki, czyli kult wodza. No wódz, ten wspaniały darczyńca pokoju i chorąży pokoju, dobrodziej ludzkości, mógł być tylko jeden, czyli Józef Stalin. Natomiast w każdym kraju, w którym Związek Radziecki przejął władzę, Stalin był pokazywany na plakatach razem z tym, który w jego imieniu sprawował tą władzę w tym podbitym kraju, tak? Czyli był takim namiestnikiem. A namiestnikiem komunistów w Polsce był Bolesław Bierut i to on był przedstawiany, nawet upodabniany trochę z wyglądu do Stalina i razem paradowali na tych wszystkich marszach i pochodach z okazji 1 maja, 22 lipca i każdego innego ważnego socjalistycznego święta. Co jeszcze? No, zaczęto używać nowego słownictwa, tak? Czyli pojawili się reakcjoniści, czyli kapitaliści, imperialiści, czyli ci, którzy nie chcieli być komunistami. Po drugiej stronie były masy pracujące, miast i wsi, lud pracujący, chłoporobotnicy, więc ci wszyscy, których należało brać w obronę. No i wreszcie pojawiły się wielkie zakłady przemysłowe, bo stalinizm wprowadził w Polsce plan sześcioletni na wzór radziecki, gdzie były plany centralne, to partia ustalała, moi drodzy, ile produkujemy, co produkujemy, gdzie produkujemy, ile sprzedajemy, ile kupujemy, za ile kupujemy. O tym wszystkim decydowała partia i to było ujęte w planach wieloletnich. Należało zrealizować plan najlepiej z odpowiednim naddatkiem w procentach normy. No i takich, co ten procent normy wyrabiali większy, nazywali przodownikami, moi drodzy. I tacy przodownicy byli szczególnie przez partię doceniani. Szli na początku szeregu, byli dawani innym za wzór. No takim przodownikiem był na przykład na Śląsku sławny Wincenty Pstrowski z Zabrza, który zmarł w 1948 na ból zęba. <laughs> Tak, no był tak przepracowany, był biedak tak wykończony, że zabił go po prostu infekcja w dziąśle go zabiła. Trafił pod ziemię, no i to już taka nieoficjalna informacja, ale moi drodzy, po jego śmierci masowo ludzie przychodzili na jego grób. O, powiecie, miły gest, tak, ale przychodzili się odlać. No nie będę kontynuować, ale chyba rozumiecie dlaczego, tak? No, jeśli ktoś wyrabiał 300, 400 lub 500% normy, to oznaczało, że oszukiwał. Albo on osobiście oszukiwał, bo to było niemożliwe przy tych normach, jakie były ustanowione, albo po prostu zaliczano mu urobek czy pracę innych kolegów. Najczęściej właśnie te wyniki padały w górnictwie, bo tam było dość łatwo przesypać z jednego wagonika do drugiego, więc tak to wszystko funkcjonowało. I właśnie dlatego ludzie takich ludzi nie szanowali, tak? Zwykli ludzie, no bo władza ich uwielbiała. Jeśli chodzi o inny element socjalizmu, a w zasadzie stalinizmu, bo o nim mówimy, no to były organizacje, czyli stalinizm chciał za wszelką cenę, moi drodzy, kontrolować wszystko i wszystkich. Mówiąc tak dosadnie, jakby Stalin dysponował dzisiejszą technologią, tymi wszystkimi kamerami, smartfonami, systemami szpiegowskimi, to komunizm by nigdy nie upadł. Warto o tym pamiętać. Czyli to, że dzisiaj ludzie dobrowolnie wszystkie swoje dane wystawiają innym, to, że sami relacjonują na żywo swoje życie i wrzucają wszystko na Instagrama, to jest już ich problem. Natomiast gdyby stalinizm dysponował takimi możliwościami, to z całą pewnością Związek Radziecki by nigdy nie upadł, bo udałoby się to tak zorganizować, że władza by wiedziała o nas wszystko. No a wracając do dziwnych pomysłów, moi drodzy, no skoro tak ważni byli robotnicy i tak ważne było produkowanie więcej przez przodowników pracy, tak, tych co wyrabiali więcej procent normy, no to ważne były same zakłady. Jakie zakłady przemysłowe budowano? Rzeczywiście bardzo dużo budowano, ale budowano zakłady, które miały służyć przemysłowi ciężkiemu, czyli przede wszystkim huty. Kopalnie można drążyć, tworzyć nowe, natomiast budowano przede wszystkim huty, zakłady chemiczne, zakłady zbrojeniowe, więc generalnie tego typu obiekty, które służyły czemu? No czemu służą zakłady zbrojeniowe i huty? No oczywiście armii, tak? Więc chodziło o to, żeby armia radziecka miała w Polsce swoje filie w produkcji swojego uzbrojenia dla swojej armii, bo Ludowe Wojsko Polskie, czyli armia PRL-u, była tylko filią armii radzieckiej. Miała stanowić takie zaplecze, takie żołnierze drugiej kategorii w walce w potencjalnej wojnie, trzeciej wojnie światowej. To nasze Ludowe Wojsko Polskie miało pełnić takie role drugorzędne, takiej armii pomocniczej. No trochę tak jak armia polska przez jakiś czas pełniła taką rolę u boku Napoleona. Więc tacy przynieś, podaj, pozamiataj. Tak to mniej więcej funkcjonowało.
Bardzo dużo się zmieniło 15 grudnia 1948 roku. Wtedy powstała PZPR, Polska Zjednoczona Partia Robotnicza. Zmuszono PPS, tą rzeczywiście starą, przedwojenną socjalistyczną partię, do połączenia się z komunistami, takimi komunistami, byśmy powiedzieli, najgorszego sortu, czyli sprowadzonymi z Moskwy, czyli PPR, Polską Partią Robotniczą. I jak to razem przyłączono, a w zasadzie zmuszono do likwidacji PPS, to nazwano to PZPR, Polską Zjednoczoną Partią Robotniczą. No, co jeszcze? No, oczywiście jak już zmuszono PPS do zniknięcia, samozniknięcia, no to zmuszano też kolejne partie, no i w taki sposób właśnie zniknęło PSL, moi drodzy, jedna z najstarszych polskich partii. Połączyło się z SL, Stronnictwo Ludowe, to było takie coś przejęte przez komunistów po wojnie ta nazwa i stworzono taką komunistyczną wersję partii rolniczej i przymuszono do połączenia się z tym SL-em PSL, czyli Polskie Stronnictwo Ludowe, no i tak powstał ZSL, czyli Zjednoczone Stronnictwo Ludowe, bo wszystko musiało być zjednoczone, moi drodzy. Zmuszono nawet Polskie Towarzystwo Tatrzańskie i Polskie Towarzystwo Krajoznawcze do tego, żeby się samo zniknęły i utworzyły Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze. To samo się stało, moi drodzy, nawet ze stowarzyszeniami wędkarskimi. To właśnie w tym czasie mniej więcej powstał PZW, Polski Związek Wędkarski, powstał ZMS, Związek Młodzieży Socjalistycznej, ZMP, Związek Młodzieży Pracującej. No generalnie wszystko się łączyło w imię dobra i świetlanej przyszłości kochanej socjalistycznej ojczyzny. Tak to mniej więcej funkcjonowało. Gdzie to było najstraszniejsze? No w armii. Już wspominałem w poprzednim filmiku, że w Ludowym Wojsku Polskim służyło 80 generałów, którzy byli generałami sowieckimi. Większość z nich nie mówiła słowa po polsku, moi drodzy, a jak mówili, to takie, których nie mogę zacytować. No, co tu mówić, no, szefem polskiej armii, ministrem obrony narodowej był Konstanty Rokossowski. Z pochodzenia Polak, ale całe życie mieszkający w Związku Radzieckim i służący w Armii Czerwonej. Więc nie muszę chyba nic więcej dodawać, tak? Bardzo ważną postacią był na początku Michał Rola-Żymierski, moi drodzy. Człowiek, który przed wojną był, owszem, polskim przedwojennym oficerem, tylko zasłynął ze złodziejstwa, moi drodzy. Tak, był malwersantem finansowym. No więc średnio, prawda, te kadry wyglądają. Na samym szczycie zaś tych takich podłych elementów byli sędziowie, moi drodzy. Tak, sędziowie komunistyczni to ludzie, którzy kończyli taki Na początku kilkumiesięczne, a potem półtoraroczne kursy zostania sędziami. No w normalnym kraju, żeby zostać sędzią, trzeba skończyć najpierw bardzo długie i trudne studia prawnicze, a potem jeszcze zrobić aplikację sędziowską, ale w polskiej PRL, Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, sędzią można było zostać w myśl tej zasady, że nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie oficera. No i właśnie potem tacy wspaniali sędziowie, oficerowie rządzącej partii skazali na przykład generała Nila na karę śmierci. Za to, że nie lubił komunistów. No był powód, tak? W 1953 roku taki wyrok wydała pani Wanda Wasilewska, która potem, jak w Polsce się trochę sytuacja, że tak powiem, znormowała, tak? Czy unormowała, czyli Polska stała się trochę normalniejszym krajem, to ona jak tylko się dało, to uciekła do Wielkiej Brytanii. I wyobraźcie sobie, że Wielka Brytania tej pani Polsce nigdy nie wydała. Mimo że to, co zrobiła generałowi Nilowi, nazywamy zabójstwem sądowym. Czyli bezprawnie skazała człowieka na śmierć, tylko dlatego, że o to prosili ją towarzysze partyjni z jej partii. Więc takich historii było dość sporo. To nie koniec, moi drodzy. Władza czuła dużą konkurencję ze strony Kościoła katolickiego. No, władza miała rządzić ludem, a tu tymczasem większość ludzi, w tamtym czasie zdecydowana większość, chodziła do kościoła. A na czele tego kościoła stał prymas Polski, Stefan kardynał Wyszyński. I został po prostu zamknięty. Pewnego dnia władza po niego przyjechała i wywieźli go w nieznanym kierunku. Nie powiedzieli, gdzie go wywożą. Trzymali go przez łącznie 3 lata, moi drodzy, go przetrzymywali, bez kontaktu z innymi ludźmi, ale przez pierwszy rok, gdy był trzymany, szczególnie pod koniec tego roku pierwszego, gdy był trzymany w Stoczku na Warmii, no to on naprawdę nie wiedział, gdzie się znajduje, dlaczego się znajduje, co oni mu zrobią. Nie miał żadnego kontaktu ze światem zewnętrznym. W tym samym czasie władza na 12 lat skazała biskupa katolickiego Czesława Kaczmarka za bycie agentem amerykańsko-watykańskim. Równorzędnie się odbywały procesy na świadkach Jehowy, którzy mieli być agentami imperialistyczno-amerykańskimi. W tym czasie uważano, że stonka jest zrzucona przez specjalne jednostki amerykańskie, żeby szerzyła dywersję na polskich polach, więc stonka też była wrogiem ludu i to był w ogóle wymysł służb amerykańskich. Więc jeśli cokolwiek się stało, nie wiem, była powódź, to to na pewno zrobili agenci amerykańscy albo agenci imperialistyczni. Należało znaleźć członków ich band i wyeliminować, czyli po prostu zakatrupić bezprawnie. Tak to wyglądało, więc tak się żyło w Polsce stalinowskiej. No jeśli ktokolwiek był podejrzany, no to stosowano tortury, moi drodzy. Oficjalnie stosowano tortury, znęcano się, wyrywano paznokcie, robiono wiele innych rzeczy, o których nie za bardzo tu nawet mogę wspominać.
No i skazywano na kary śmierci masowo, moi drodzy, i bezprawnie. No ale kogo to interesowało? A tych, którzy zostali w ten sposób zabici, celowo grzebano bez żadnych uroczystości, gdzieś tam po kryjomu, na tyłach tego miejsca, gdzie im strzelono w tył głowy. Tak to mniej więcej funkcjonowało. Część ludzi, co ciekawe, załapało się na ten nowy ustrój, czyli część się utrzymało wysoko przy władzy. Takim panem był Bolesław Piasecki, polski narodowiec. No byśmy powiedzieli, narodowiec to jest zbyt ładne określenie, on był takim psychonacjonalistą polskim. I ten człowiek, moi drodzy, Bolesław Piasecki, przed wojną już miał takie poglądy, on dalej się utrzymał na tym wysokim stanowisku i miał swoje własne stronnictwo, można powiedzieć, nawet odpowiadał za takie stowarzyszenie PAX, które wydawało różne książki, publikacje. Z czego to wynikało? Z tego, że prawdopodobnie był agentem radzieckim, czyli można było być nawet narodowcem, moi drodzy, w PRL-u, pod warunkiem, że było się zarazem agentem, albo przynajmniej współpracowało się z agentami radzieckimi. Tak to wyglądało. Wprowadzono obowiązkowo język rosyjski w szkole, który stał się oczywiście językiem strasznie znienawidzonym, no bo był językiem przymusowo wprowadzonym przez de facto okupanta, tak? Czyli przez Sowietów. Jest to o tyle przykre, że język rosyjski jest bliski do języka polskiego i w sumie warto byłoby go dzisiaj uczyć w szkole, przynajmniej w takim podstawowym zakresie, dlatego że Rosja jest duża, z Rosją można zyskownie handlować, jest tam co oglądać. No naprawdę to, że Stalin zmusił władze komunistyczne Polski do wprowadzenia rosyjskiego, no to bardzo źle się skończyło dla losów tego języka w Polsce. No dzisiaj się języka rosyjskiego w Polsce praktycznie nie uczy. Potem gdzieś jakiś Polak jedzie do Rosji i nie ma pojęcia, co jest na stacji metra napisane w Moskwie na przykład, no bo jest trochę inny alfabet. No, skończyło się to wszystko tragicznie dla rosyjskiego, mówię, który w sumie powinien być w Polsce uczony. Skoro jest uczony niemiecki jako język sąsiada, to tym bardziej powinien być uczony rosyjski, który jest językiem dla Polaka dużo prostszym po prostu w nauce. Wystarczy opanować alfabet i w zasadzie już znacie język. Co jeszcze? 10% społeczeństwa, moi drodzy, według niektórych danych to byli szpicle Służby Bezpieczeństwa, SB. Służba Bezpieczeństwa się wcześniej nazywała MBP, czyli nie NBP, nie Narodowy Bank Polski, tylko MBP, czyli Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego. Ale to nie są śmieszne sprawy, to generalnie są rzeczy straszne, tak? No już mówiłem o tym, że prawie milion ludzi to były służby mundurowe, takie, które czuwały nad tym, żeby obywatele za bardzo się nie emancypowali. Co jeszcze? No 22 lipca, no nieprzypadkowo 22 lipca, w kolejną rocznicę utworzenia PKWN-u, tak? Tego Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego, co powstał w Moskwie i ogłosiło to Radio Moskwa, no to w rocznicę utworzenia tego PKWN-u, to była dokładnie 8. rocznica, to wtedy Uchwalono konstytucję PRL, czyli oficjalnie dopiero od 1952 roku państwo komunistyczne, to tutaj na miejscu, gdzie dzisiaj mamy Trzecią Rzeczpospolitą, to te państwo dopiero od 1952 roku nazywamy PRL-em, Polską Rzeczpospolitą Ludową. My oczywiście upraszczamy to zazwyczaj i mówimy o PRL-u od 1945 roku, ale pamiętajcie, że oficjalnie to był dopiero rok 52. Kto do tego czasu i kto wtedy, gdy tworzono tą konstytucję, rządził Polską? No, rządził ten triumwirat, czyli Bolesław Bierut, zaufany człowiek Stalina, potem był pan Hilary Minc i pan Jakub Berman. Hilary Minc odpowiadał za gospodarkę, Jakub Berman odpowiadał za służby bezpieczeństwa, czyli za tych miłośników znęcania się. Natomiast pan Bolesław Bierut był takim odpowiednikiem, można powiedzieć, premiera, tak, czy potem oficjalnie był prezydentem, czyli był takim będącym jakby zwierzchnikiem tych pozostałych. Tak? Oficjalnie premier istniał i nazywał się od jakiegoś czasu Józef Cyrankiewicz, ale to jest długa historia, nie będę wam o tym opowiadał. Co jeszcze? No, władza przeprowadziła pełną nacjonalizację przemysłu, czyli jeśli ktoś miał prywatną fabrykę, to ją po prostu tracił, dostawał kopa i tyle. Władza przeprowadziła też, o czym wspominałem przy okazji tego manifestu PKWN, reformę rolną. Co to oznaczało? Że każdy, kto posiadał majątek ziemski powyżej 50 hektarów, a na terenach bardziej rozwiniętych, czyli na terenie Śląska, Wielkopolski, Pomorza, powyżej 100 hektarów, po prostu to tracił. Nie dostawał żadnego odszkodowania, dostawał kopa w tyłek i go wywalano. Wywalano go także z własnego domu, który zazwyczaj miał na terenie tego majątku, bo to wszystko przechodziło na własność państwa. W tym domu albo pałacu powstawało jakieś przedszkole, albo ośrodek pomocy społecznej, albo nie wiem, jakiś budynek użyteczności publicznej, urząd gminy, no tego typu biblioteka, no różne dziwne, że tak powiem, instytucje tam powstawały. W każdym razie właściciel dostawał kopa i wracał sobie z niczym. Tak to wyglądało. No władza przeprowadziła też, moi drodzy, coś takiego jak wymianę pieniędzy. Czyli w 50 roku po prostu ukradła ludziom <laughs> wszystkie oszczędności, tak to trzeba nazwać, wymieniła pieniądze, czyli te, co były wartościowe, sobie wzięli, a te pozostałe, a te pieniądze będące w obiegu wymienili na swoje, czyli takie, które były nic nie warte, tak? Co jeszcze? No mówiłem, że wprowadzono te plany, czyli wprowadzono plan sześcioletni od 50 roku, a w latach 47-49 był trzyletni plan odbudowy i ten się rzeczywiście udało zrealizować, ale nie dlatego, że władza komunistyczna była taka genialna, tylko dlatego, że ludzie sami chcieli sobie domy posprzątać, tak te mosty odbudować, bo nie było jak jeździć. No więc to wszystko, Ten sukces tego pierwszego planu wynikał po prostu z tego, że wszyscy rzeczywiście byli zaangażowani, żeby to zrobić, no bo każdemu na tym zależało. A ten drugi plan to już były głupoty, tak? Czyli chodziło o to, żeby rozwijać przemysł ciężki na rzecz armii, o czym już mówiłem, co powodowało, że brakowało rozwoju w tych innych dziedzinach gospodarki, tak? Przede wszystkim kulało rolnictwo i kulał przemysł spożywczy, brakowało podstawowych artykułów. To wynikało z tego, że rolnictwo zostało, no już powiedziałem, że likwidowano majątki, wielkie majątki powyżej 50 hektarów, ale na terenach, które przejęliśmy po Niemcach, tam z obowiązku tworzono wielkie państwowe gospodarstwa, tak zwane PGR-y, moi drodzy. Od 1949 roku państwowe gospodarstwa rolne, czyli PGR-y tam tworzono. Wszystko było wspólne. Czyli robotnicy, chłoporobotnicy mieszkali w specjalnie wybudowanych bloczkach, pole mieli wspólne, maszyny były wspólne. To miało pewne zalety, żeby to było oczywiste, dlatego że mogli wspólnie kupować jako PGR na przykład większą liczbę za mniej, no po prostu dokonywali hurtowych zakupów, mogli kupować lepsze ziarno za taniej, mogli kupić na większą skalę jakieś środki ochrony roślin, nawozy i tak dalej. Czyli to miało sens pod jednym warunkiem, że wszyscy by uważali, że to jest ich wspólne. Czyli że warto o to dbać, bo to jest ich wspólne dobro. A w Polsce mamy takie podejście od bardzo dawna, od czasów zaborów co najmniej, że jak coś jest wspólne, to to jest niczyje. I pracownicy PGR-u traktowali tę wspólną własność, przede wszystkim maszyny rolnicze i to, co tam posiali, że to jest po prostu niczyje, czyli można podkraść maszynę, można tam trochę benzyny z baku spuścić i sprzedać, opylić na gdzieś tam sąsiadowi za kasę konkretną, tak? Można na przykład trochę marchewki z pola wziąć, no bo to jest niczyje, czyli w sumie mogę sobie wziąć, nic się nie stanie, to nie kradzież. Więc tak to wyglądało i PGR-y, które nie były takie do końca bezsensowne, skończyły po prostu tragicznie, dlatego że sami ludzie pokazali, że mają te PGR-y głęboko w tyle. To by było chyba na tyle, moi drodzy. No jeszcze jedna rzecz, spółdzielnie. To jest taka przykra historia, bo spółdzielnie się niektórym ludziom kojarzą z PRL-em, z komunizmem. Ale to jest nieprawda. Pamiętajcie, że spółdzielnie, przede wszystkim spółdzielnie mieszkaniowe, powstały na długo przed PRL-em, moi drodzy. Pierwsze spółdzielnie powstawały jeszcze w XIX wieku. I propagowali je Niemcy, i to wcale nie komuniści. Powstawały za czasów kanclerza Bismarcka, moi drodzy. Potem bardzo popularny był ruch spółdzielczy w okresie międzywojennym. Z niego się wywodziły na przykład ogródki działkowe, które są formą własności spółdzielczej. Natomiast PRL tak naprawdę spółdzielnie zmasakrował, czyli wprowadził na stanowiska zarządów w spółdzielniach samych komunistów, którzy zrobili z tego sobie kolejne miejsce do pobierania pensji. Tak? Czyli spółdzielnie przestaje być własnością spółdzielców, sama nazwa spółdzielona własność, tak? Przestała być własnością ta spółdzielnia ludzi, którzy byli w spółdzielni, a stała się własnością państwa, czyli aparatu partyjnego.